Szczęść Boże! Dzisiaj wielka uroczystość, uroczystość Wszystkich Świętych, jedna z najważniejszych w Kościele. Dzisiaj wspominamy tych wszystkich, którzy osiągnęli chwałę nieba, tych, którzy są już w niebie. Dlatego najlepszy moim zdaniem cytat, który udało mi się wybrać na dzisiejszy dzień na Instagram, bo jak wiecie, tam zamieszczam cytaty, to jest ten księdza Piotra Pawlukiewicza. Brzmi on tak. To nie jest tak, że oni umarli, a my żyjemy. To oni żyją, a my umieramy. Jest w nim dużo prawdy, ponieważ tak naprawdę zaczynamy żyć dopiero w niebie. Nasze życie to krótkie, ziemskie. Ono trwa tak naprawdę chwilę w porównaniu z wiecznością, która jest w ogóle niezmierzona. Jest po prostu jakby bezczasem. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy dzień, pierwszego listopada, jest dla Was dniem spokojnym, pełnym refleksji, pełnym pamięci o Waszych, naszych bliskich oraz przede wszystkim modlitwy. Bardzo Was proszę, jeszcze poprzedni film, ten przedwczorajszy, to jest właśnie o tym, dotyczący tego, jak można uzyskać łaskę odpustu zupełnego dla zmarłych. Bardzo Was do tego namawiam. To jest największy dar, jaki możemy im ofiarować. I przede wszystkim niech ten dzień będzie właśnie spokojny, pełen rodzinnych spotkań. Nie wiem, jak to u Was jest, ale pierwszego listopada zazwyczaj u mnie są jakieś spotkania rodzinne, więc ja dzisiaj tylko jeden film dodaję, a jutro wracam z kolei znowu, ale raczej po południu nie będę aktywna ani na Instagramie, ani na YouTubie, więc już dzisiaj, już teraz chciałam Wam życzyć błogosławionego, błogosławionej uroczystości Wszystkich Świętych. To było na tyle. Szczęść Boże.